Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, wszystkich, którzy razem z nami rozważacie Słowo Boże. Posłuchajmy dzisiejszego fragmentu Ewangelii według Świętego Marka. Kiedy razem z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, siedział przy drodze niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza. Słysząc, że Jezus z Nazaretu przechodzi, zaczął głośno krzyczeć: Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną. Wielu nakazywało mu, aby umilkł, lecz on jeszcze głośniej krzyczał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Wtedy Jezus zatrzymał się i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc: Odwagi, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i szedł do Jezusa. A Jezus zwrócił się do niego, mówiąc: Co chcesz, abym ci uczynił? Niewidomy odpowiedział mu: Rabbuni, żebym przejrzał. Odrzekł Jezus: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Zaraz przejrzał i szedł drogą za nim. Jakże piękna jest ta dzisiejsza Ewangelia. Bartymeusz, człowiek niewidomy, słyszy, że będzie przechodził obok Jezus. On już wie, kim Chrystus jest. Dlatego woła: Jezusie, ulituj się nade mną. On, ten Bartymeusz, pokładał całą ufność i nadzieję w Jezusie Chrystusie, że On go uzdrowi. I zobaczcie, moi drodzy, na taki pewien szczegół z tej Ewangelii, że kiedy Bartymeusz zaczyna głośno wołać: Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną, ulituj się nade mną. Co robią ludzie? Bądź cicho, nic nie mów, bo idzie Jezus. Cii, nic nie wolno mówić. A on jeszcze głośniej: Jezusie, ulituj się nade mną. Aż Jezus powiedział: przywołajcie go do mnie.
I mówi: wielka jest twoja wiara, według wiary twojej niech ci się stanie. A więc on zaraz przejrzał i szedł za Jezusem drogą. Chrystus uzdrawia. Moi drodzy, dzisiaj pewnie wiele osób, może nawet w twojej klasie, szkole, pracy, znajdą się osoby, które będą mówiły: nie wołaj Jezusa, nie mów do Niego, to i tak nic nie da. Będą próbowały uciszyć nasze serce i nasze sumienie, ale to będzie zwodnicze. Mam tak jak ten Bartymeusz wołać głośno: Jezusie, ulituj się nade mną. Jezusie, przyjdź do mnie, ja Cię kocham, ja Cię potrzebuję. A więc, moi drodzy, ta Ewangelia, patrząc na postawę Bartymeusza, wzywa nas do odwagi. Dzisiaj świat, drugi człowiek, a może ktoś bliski w imię czegoś innego, nawet dziwnego, nie może nam powiedzieć: ty nic nie mów. Musisz milczeć, bądź cicho ze swoim życiem moralnym, ze swoją wiarą. Dzisiaj wielu ludzi chciałoby nas uciszać, a Bartymeusz jeszcze głośniej wtedy woła. A więc niech to dla nas będzie zachęta dzisiaj w niedzielę misyjną, kiedy rozpoczynamy tydzień misyjny, aby wołać Jezusa, aby prosić Go o pomoc, aby umieć się do Niego przyznać, mimo tego, że może świat będzie mówił co innego. Życzmy sobie dzisiaj odwagi, abyśmy stawali się misjonarzami w dzisiejszym świecie dla swoich bliskich, rodziny, byśmy potrafili wołać i przywoływać ludzi do Chrystusa, który ukazuje nam drogę świętości życia. Pozdrawiam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że te ostatnie dni października wykorzystacie dobrze również na modlitwę różańcową. Czas tygodnia misyjnego wzywa nas do modlitwy za misję, o misjonarzy, również o powołania kapłańskie, zakonne, misyjne. A więc bądźcie, szczególnie na różańcu, może dla dzieci, bądźcie całymi rodzinami. Bądźmy tymi, którzy prowadzą do Jezusa, nawet wtedy, kiedy świat będzie mówił: musicie się uciszyć, a my wtedy jeszcze głośniej: Jezusie, my Ciebie kochamy. A więc niech ten tydzień będzie szczególnym dla nas wezwaniem, abyśmy potrafili odważnie i radośnie przyznawać się do naszej wiary. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.